Witam Państwa, dzień dobry, mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia. Ja zajmuję się jasnowidzeniem, a również uzdrawianiem. Wiele moich proroctw sprawdziło się co do milimetra. Izrael zostaje napadnięty. Drugie proroctwo było, że Izrael atakuje swojego sąsiada. Sprawdziło się co do tygodnia, 12 miesięcy później była wojna. Bardzo poważna zresztą. Dzisiaj opowiem Państwu historię dotyczącą tego, że pani matka i syn opowiadają swoją historię, bardzo trudną zresztą, życia, gdzie w tym filmie jest opisane na przykład chłopak, syn tej pani, która mieszka pod granicą belgijsko, tam w kierunku Holandii i Belgii, w Niemczech oczywiście mieszka, a więc 800 km od mojego miasta, gdzie ja mieszkam, od Wrocławia. 800 km od Wrocławia. I ta pani ma syna, ale miała syna, który był w szpitalach psychiatrycznych różnych. Przez 5 lat kolebał się po tych szpitalach. Ostatni szpital to był szpital psychiatryczny w Gliwicach. Bez efektu płaciła kilka tysięcy złotych za leki, które nie pomagały, a synowi było jeszcze gorzej. Płaciła po 3-4 tysiące złotych miesięcznie. Ona zbankrutowała. Musiała jechać za pracą do Niemiec. Nie stać ją było na nic. Płaciła kilka tysięcy złotych za leki. Bez efektu. Wreszcie postanowiła wrócić po syna z Gliwic. Wypisała syna, zabiera syna do Niemiec. 800 kilometrów od Wrocławia. Oczywiście to ona kilka miesięcy temu nagrała film, tyle że żeśmy rozmawiali przez telefon. Jeśli znajdziesz, o, ten film jest. I ona opowiadała, że 15 grudnia 2015, zdaje się, roku syn zachorował, nagle w cudzysłowie zwariował, zapadł na ciężką schizofrenię, no i bujała się przez kilkanaście lat po zakładach psychiatrycznych bez efektu. Kiedy zadzwoniła do mnie, oczywiście płacąc mi, bo tu nie ma nic za darmo, jeśli uważasz, że zapłacisz 30 zł, gdzie masz syna, ojca, matkę ciężko chorą i zapłacisz 40 zł, no to się już pomyliłeś, bo tak naprawdę nie jest to. To jest ciężka praca, olbrzymia wiedza, unikatowa technologia uzdrawiania na odległość. Tego nikt na świecie nie ma. Możesz się bujać, sprzedawanie obietnic albo bójda na resorach. Inne techniki nie działają. To są spektakularne efekty. Pani czytała komentarze, obejrzała, analizowała filmy i powiedziała: zaufałam, Zgodziła się, przyjęła moją propozycję ceny. No i efekt jest, że mi dwa razy nagrała film. To są dwa krótkie filmiki, jeden jest niedokończony, może będzie trzeci albo nawet i czwarty. Pani jest mi bardzo wdzięczna, matka swojego syna jest mi bardzo wdzięczna, że uratowałem jej syna z ciężkiej choroby schizofrenii. On był nie do życia, on nie spał. On spał 10 minut dziennie, kiedy był już wykończony psychicznie i na lekach, na psychotropach cały czas w cudzysłowie funkcjonował. Pani zaczęła patrzeć na efekty, jak syn zaczyna zdrowieć. Bolała go głowa, tył głowy go bolał i chłopak nie mógł spać. Opowiadał, że nie spał tygodniami, miesiącami, latami, był pod psychotropami. Świrował, źle się zachowywał, nie panował nad tym, jak się zachowuje. Pani go wzięła, to już mówiłem, powtórzę, z zakładu psychiatrycznego z Gliwic do Niemiec, zadzwoniła do mnie, ja zacząłem go uzdrawiać, nagle jest spokój, cisza, zaczyna spać. Oprócz tego nie słyszał, miał tak zwany, według mnie, to się nazywa chyba medycznie, niedosłuch, czyli był głuchy na jedno ucho. Poskarżył mi się o to, więc ja zacząłem uzdrawiać to, co tam trzeba i zaczął słyszeć na swoje ucho. A tylko jednym uchem słyszał. I nagle wraca stereofoniczny słuch. Mówi, szok, mamo, ja słyszę. Więc oni się uczą nagrywać filmy, no jeszcze im trochę zajmie, będzie trzeci, czwarty film chyba. No to są dwa malutkie filmy, obejrzyj, film jest autentyczny. No i tyle, dziękuję bardzo, zapraszam na film. A, no właśnie, że ja mam 55 lat, zobacz sobie, jak ja wyglądam. No, jakieś ounce, porównaj swojego kumpla, jak ty wyglądasz. Tak to właśnie się dzieje, tak to jest. No ja skoro się uzdrawiam, no to coraz lepiej wyglądam. No na film zapraszam. Mówi jasnowidz Oskar, jeśli masz oczywiście sprawę na jasnowidzenie albo na uzdrawianie, no to zapraszam, oczywiście jestem otwarty. Jednakże nie spodziewaj się, że to będzie kosztowało 10 zł, bo już się pomyliłeś. To naprawdę nie są te sumy. Do usłyszenia, dziękuję.
Dobry wieczór, panie Oskarze. Ja chciałem panu bardzo dziękować, bo zacząłem coś słyszeć na ucho, gdzie kompletnie poniżej 95 dB nie słyszałem nic. Także dziękuję bardzo i dziękuję.
Ja jako matka chciałabym również bardzo gorąco podziękować za uzdrawianie mojego syna, bo jest w tej chwili nie do opisania, jaka jest różnica. Jak pan zaczął uzdrawiać mojego syna, to nieporównane. Od grudnia 2000 2015 roku do niedawna przebywał w klinikach, leczył się, rehabilitacjach i nic nie pomagało, nic, nic. Dopiero podjęłam taką wewnętrzną decyzję, że muszę jechać, zabrać go z tej kliniki. Pojechałam, zabrałam go, wzięłam go tu do Niemiec i skontaktowałam się z panem i pan zaczął uzdrawiać moje dziecko. No i stał się cud, ponieważ z chwilą uzdrawiania automatycznie zaczęło się dziać lepiej, zaczął przesypiać noce, zaczął normalnie rozmawiać i w ogóle było pomału, pomału inaczej. Także wierzę w ten ogromny cud, który Pan niesie, ogromną pomoc ludziom przez uzdrawianie. Ja bardzo gorąco Panu dziękuję i będę informowała razem z moim synem o dalszych uzdrowieniach mojego syna. Dziękuję.
Ja również dziękuję. Dobry wieczór. Na imię mam Łukasz. Chciałem przedstawić swoją historię krótką, część historii. Sytuacja u mnie wygląda tak, że leczę się od 2015-16 roku na schizofrenię. Jest to rozpoznanie F20. Borykam się z tym i tak na dobrą sprawę już nie miałem nadziei na dalsze leczenie, ponieważ żadne leki, nic mi nie pomagało. Wręcz nawet zostałem skierowany do szpitala psychiatrycznego po raz czwarty w celu ustabilizowania lekowego, ponieważ leki nie pomagały. Brałem 19 tabletek na cały dzień i po prostu nie było nadziei. Tam na lek ostatniej szansy, Klozapol, miał mi pomóc, gdzie po prostu no, nie pomógłby mi w żaden sposób, wręcz przeciwnie, jeszcze bardziej by mi zaszkodził. Moja mama kochana zdecydowała się zabrać mnie z tego szpitala i szukać po prostu na własną rękę jakoś, w jakiś inny sposób tego leczenia, żeby po prostu ratować mnie, tak?
Jestem bardzo mamie wdzięczny za to, że mama znalazła pana Oskara. Z pełną świadomością i odpowiedzialnością dzisiaj mogę powiedzieć, że pan Oskar działa, uzdrawia. Tak, dobrze mówię, uzdrawia. Mam tego dowody na własnym przykładzie, gdzie po prostu miałem bardzo, bardzo, że tak powiem, z tyłu głowy tutaj, w środku, miałem po prostu odparzenie, nie wiem jak to nazwać, ale w każdym bądź razie był ból tak doskwierający, że miałem problemy z zasypianiem. Pan Oskar zadziałał, pomógł w tej sprawie. Pomógł mi, że tak powiem, uzdrowił mi ten ból fizyczny.
Lasu. Zacząłeś przysypać.
Zacząłem w przeciągu 3 nocy odsypiać. Zacząłem czuć ulgę. Co prawda to nie było od razu, że tak styknięciem palcem. To było w przeciągu 3 nocy, gdzie zacząłem czuć ulgę, zacząłem spać. Dzisiaj już tego bólu głowy nie mam w ogóle. To się zaczęło zmieniać, gdy się tutaj zwróciliśmy z mamą do pana Oskara. I pan Oskar podjął, że będzie pomagał i pomaga. Teraz jest sytuacja taka, że od dziecka nie słyszę na ucho lewe.
Starczy, może.